Siemano, witam w jedenastym odcinku na trzeciego. Wiedzieliście pierwszą sytuację. Pani miała parę metrów do pasów, no ale wolała to zrobić za autobusem, bezpieczniej. Na początek zapraszam na parę delikatnych przewinień na czerwonym świetle. W Polsce czerwone światło nie jest traktowane poważnie, w ogóle nie jest traktowane poważnie, tego nikt nie bierze poważnie, na serio, no czerwone, kurwa, stoisz, stoisz, nie jedziesz. Wyprzedzanie przed pasami to jest najgłupsza rzecz, jaką można zrobić. Chyba to czerwone już jest lepsze, no bo dobra, jedzie z rozpędu te sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. Nikt nie jeździ pięćdziesiąt w Polsce, no nie ukrywajmy tego, to jest taki mały procent ludzi, którzy jedzie pięćdziesiąt na godzinę. Może nawet nie tyle co pięćdziesiąt, jak po prostu tyle, co pokazują znaki. Ale dlaczego on to zrobił przystankiem? Ja tego nie wiem. Fart chciał, że akurat spojrzałem w lusterko i go zobaczyłem. To nawet nie był pas ruchu. Debil. Bardzo głupia sprawa, bo po coś ta podwójna ciągła jest. Po coś są te znaki zakazu wyprzedzania. Nikt nie patrzy na to, co się dzieje przy pasach. Jadą jak chcą, widzą, że ktoś hamuje przed pasami, to na lewy, proszę o, tu na lewy, spoko. Rozjedzie kogoś, trudno, no, trudno, wyjebałem. Pierwszy ma poczekać, bo on jedzie. Tu jest kulturka, wiadomo. To jest rzecz, którą najbardziej szanuję. Wrypała się? Ale przeprosiła.
Jest zakaz skrętu w lewo, za ta sama autica. No i pojedzie w lewo, oczywiście. Podejrzewam, że gość jechał na nawigacji i dlatego tak to wyszło, bo raczej jakby znał tą drogę, to chyba by nie łamał przepisów. A w sumie może by łamał, nie wiem. Dzięki wielkie za obejrzenie. Piszcie komentarze, zostawiacie lajki, subskrybujcie kanał, zapraszam do subskrypcji kanału. Na razie, hej!